Siema R C Świry, dzisiaj taki trochę nietypowy film, bo związany nie z R C, a z moim zawałem, który ostatnio przeszedłem. A dlaczego postanowiłem Wam zrobić ten filmik? Moi drodzy, ponieważ bardzo dużo dostałem od Was różnego rodzaju pozdrowień, powrotów do zdrowia, ale przy okazji dostawałem całą masę zapytań, jak się przechodzi zawał. I to dostawałem w wiadomościach prywatnych. Jakieś, powiedzmy, live'y robiłem też na TikToku związane z R C i w międzyczasie też, wiedząc, że przechodziłem zawał, pytaliście mi się, ale jak to się przechodzi, jak to się odczuwa i w ogóle. Więc wiecie co, postanowiłem Wam zrobić ten film, puścić z bardzo prostej przyczyny. Właśnie z tego, że bardzo często się pytacie, a być może dzięki temu komuś, no nawet może w przyszłości uratuje życie, albo wy komuś innemu, bo będzie wam coś, powiedzmy, tam z tyłu głowy się kołatać z tego, co usłyszycie ode mnie. A prawda jest taka, że świat R C to jest tak zwany świat facetowski. A faceci podejście do lekarzy czy do jakichś badań to mają takie jak diabeł do wody święconej. Z kolei uważam, że kobiety są bardzo przewrażliwione na tym punkcie. Ale, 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 no więc postanowiłem zrobić, opowiedzieć wam, bo być może, mówię, bo być może coś wam tam w głowie utkwi i w przyszłości dzięki temu będziecie w stanie wcześniej na coś zareagować. Na pewno pierwsze pytanie, czy ja wcześniej miałem jakieś symptomy? Tak, miałem, patrząc na to z perspektywy czasu, powiedzmy przez ostatnie półtora roku zdarzyło mi się kilka razy, nie to, że nagminnie coś, ale powiedzmy z trzy cztery razy pe- pewna rzecz. A, a co to było? Posłuchajcie, taki lekki ból w tym miejscu, tutaj, i to było taki dziwny w pewien sposób ból, przypominał jakby swoisty rodzaj zgagi. Nie to, że piekło, ale było takie właśnie dziwne uczucie, jakby czegoś tutaj, coś nam, nas uciskało, takie jakby zapchanie. W pewien sposób myślałem, że to może związane jest też z przełykiem i pomagało na to, brałem wodę, no nie, kilka szybkich łyków wody i przechodziło. Z trzy czy cztery razy mi się to zdarzyło i przypuszczam, że to już były jakieś symptomy właśnie czegoś tam, bo powiem wam tak, że tam w lewej kom-, nie jestem z biologii czy tam z medycyny dobry, ale w lewej komorze są jakieś te trzy aorty, żyły czy coś, w prawej trzy, z lewej trzy są u mnie ok, z prawej, w prawej czy już tam odwrotnie, nieważne, dwie są ok, natomiast trzecia, trzecia zaszwankowała i mi pewnie takie stenty wstawili. <clears throat> No ale no nieważne. No to mówię, były takie, takie jakieś powiedzmy wcześniejsze objawy. I generalnie zawał miałem tak, że trafiłem do szpitala w niedzielę rano około szóstej, po szóstej, ale już zacząłem pierwsze jakieś takie objawy, rzeczy mieć w czwartek. Takie dziwne było wrażenie, że yy, jakbym był, za-, miał niedługo zacząć być chory. Wiecie, jakie to jest takie uczucie czasami, że człowiek zaczyna mieć wrażenie, że no zaraz go choróbsko dorwie.
W piątek poszedłem do nas tutaj w Łodzi na halę, pojeździć sobie modelami. No i, w, i jak poszedłem na tą halę, no to powiedzmy tam kilka razy poszedłem na papierosa, potem jak wracałem z tej hali, to takie robiąc trochę szybsze kroki, nie jakieś nie wiadomo jakie szybkie, takie dziwny rodzaj zmęczenia było czuć, aż, aż niemożliwe, żeby powiedzmy no przy takich nawet no, iluś szybszych krokach było czuć zmęczenie, tak? No ale w każdym bądź razie było to takie, takie wrażenie zmęczenia, dziwnego zmęczenia. Yy, dziwnie się oddech łapało, miało się też wrażenie takie, jakby gardło było chore przy takiej sporej chorobie. Przełykanie tego powietrza też takie, wiecie, jak jest mocno przeziębione gardło, takie odczucie. No ale mówię, to zmęczenie, takie po iluś tych krokach, takich no może szybszych, ale nie, nie to, żeby się po nich męczyć. Odczuwało się takie właśnie dziwne, niepokojące zmęczenie, bo to było dziwne. No dobra, piątek minął, przyszła sobota, coś mnie zaczy- zaczynało tu pobolewać, mniej, bardziej przestawało, taka trochę dziwna była ta sobota. No i generalnie to się wszystko zaczęło gdzieś tak, no ja wiem, po dwudziestej pierwszej, koło dwudziestej drugiej ból, w tym miejscu ból. Ból taki punktowy, nie, nie promieniujący, ale to nie jest taki ból y, punktowy, że mały punkcik, tylko mówię, ten punkt przypomina bardziej taką coś pośredniego między piłeczką y, do golfa, a piłką do tenisa ziemnego, tak? Takiej gdzieś wielkości było czuć i cały czas i narastało, przestawało. W pewnym momencie zaczęło tak już boleć, że żona wezwała pogotowie, tak? Pierwszy raz do mnie pogotowie przyjechało po dwudziestej czwartej zaraz. No i oni podłączyli E K G, wszystko. No E K G wtedy nic nie wykazało jeszcze. Stwierdzili, że to może jakieś nerwobóle. Akurat jak przyjechali, to też przestało mnie to boleć. No więc coś tam, coś tam powiedzieli, <laughs> żebym sobie coś tam łyknął, że to może jakieś nerwobóle, coś w tym stylu. No i pojechali. No jak pojechali, to ja się położyłem spać, przez, przespałem się, nie wiem, z godzinę, półtorej. W każdym bądź razie obudziłem się później między drugą a trzecią z takim bólem, właśnie też w tym miejscu, taki, no takiej piłki wielkości. No bolało tak, że nie szło usiedzieć. Ciśnienie, jak mi żona zaczęła mierzyć, to ja miałem takie ze sto osiemdziesiąt coś na coś normalnie. Jak helikopter ten człowiek normalnie mógłby fruwać. Takiego ciśnienia nigdy w życiu nie miałem. Wysokiego, bo to jest mega wysokie. E, cały czas, no nie mogłem usiedzieć w miejscu, chociaż lepiej jakbym siedział sobie coś zimnego, cały czas ten ból. Posłuchajcie, ten ból czasami był już taki w pewien sposób nie do wytrzymania, że aż człowiekowi w pewien sposób łzy z oczu leciały.
<clears throat> Ale mówię, usiedzieć ciężko było, chociaż starałem się jakiś zimny okład czy coś. Mówię, może minie, może to coś, mówię, jakieś nerwobóle, ale już w pewnym momencie mówię, nie, no dobra, drugi raz dzwonimy, drugi raz przyjechał pogotowie, wtedy podłączyli E K G, już zacząłem coś wychodzić. Skonsultowali się ze szpitalem, tak, z kardiologią, zawieźli mnie, potem mnie zgarnęli, zawieźli do, no dosyć do, do W A M U, tak, czyli Wojskowej Akademii Medycznej, imienia Wojskowej Akademii Medycznej Szpitala, na oddział kardiochirurgii. Dostałem jakieś środki, tak, zrobili mi badania. No i wzięli mnie na koronografię, tak, miałem koronografię, czyli tutaj jeszcze widzicie, mam ślady, taka trochę sina łapa tutaj przez aortę się dostaje, aortę, tak, czy jak to się tam zwie, żyłę, sondę wkładają, posłuchajcie, przepychają was aż tutaj do serducha, no nie tam do środka. Na żywca to robią, to nic nie boli, chociaż jak mi czasami to, to tak przepychał to, to takie dziwne <laughs> uczucie było. Ale w każdym bądź razie założyli mi kilka stentów, tak, właśnie na tą jedną tam żyłę, czy coś tam, tą, tą e, szwankującą w serduchu. E, to są takie, te stenty to są takie rureczki, czy coś tam, coś w tym stylu. No w każdym bądź razie jestem w tym momencie już lekkim cyborgiem, tak? E, więc mówię, tak to przelega, prze, przebiegało. E, opowiadam wam, bo mówię, mam nadzieję, mam nadzieję, że w ogóle do niczego wam się nigdy ta wiedza nie, przyzn-, nie przyda, ale jeżeli już, to może wam gdzieś z tyłu głowy zostanie coś i dzięki temu będziecie w stanie wychwycić coś u siebie albo u innych i szybciej zareagować. E, no i tyle. A ze swojej strony życzę wam przede wszystkim co? Dużo, dużo, dużo zdrowia. Jak najwięcej zdrowia. Pamiętajcie, uśmiechajcie się, bo śmiech to zdrowie. Także co? Sayonara, moje drogie robaczki, trzymajcie się.